Zobacz, zobacz, jak tu pięknie. Zobacz. No. Czekaj, tak blisko nie rób, bo taka stara ropucha będzie.
1 listopad.
Co?
1 listopad.
No, 1 listopad, tak. 1 listopad moje. I tu patrz, jeszcze tu kwiatki są. Popatrz, o tu. Tu, tu, tu właśnie. Ach Jezu, ile tu kwiatów. Jeszcze w... O. Zobacz, widzisz. No, zobacz. 1 listopad. I na oknie jeszcze kwitną. I z krótkim rękawem. I ogródek. Zobacz, jak zielono wszędzie. Ach, Boże, Boże. Taki piękny świat. Zobacz, jakie piękne kwiaty, naprawdę, zobacz. Tu jakie, o zobacz. A tu wszędzie są kwiaty. Już żeby tych zmarszczek nie było ile. <laughs>